Proszę Państwa, to jest Dzień Niepodległości. To jest nasze wielkie święto, ale w tym dniu chcielibyśmy poczuć razem, że Warszawa jest miastem wolności, że Warszawa gości ludzi wszystkich narodów, które chcą być wolne, chcą żyć w demokracji, chcą mieć te same prawa, które my wywalczyliśmy. W tym dla nas fantastycznym dniu, kiedy Trzecia Rzeczpospolita może poczuć jeszcze raz, że jest niepodległa, że mamy ten przywilej, mamy tę radość, tę przyjemność goszczenia ludzi, którzy wciąż walczą o wolność. Niech wygra Warszawa. On się składa razem. To jest podwójne V. Niech wygra Warszawa.